Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Far Cry 6. <clears throat> Ktoś mnie pytał w komentarzu, kiedy wejdę na nowy rejon w tej grze. Zobaczę, nie wiem dlaczego, ponieważ powiem tak, ile fabuły zostało na danym rejonie, nie mam pojęcia. Może na dzisiaj tam wejdę, nie wiem, <laughs> zobaczymy. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie niestety. I właśnie to jest ten minus tej gry, że tu nie wiadomo, od czego zaczynać w ogóle, nie? Okej, dobra. Czyli dobrze wam odcinek wstawiłem. <laughs> Nie miałem temat, jaki odcinek wstawiłem. Czy ja dobry odcinek wstawiłem. Serio.
You, come here.
Tell me what you know.
Danny, we picked up a supply drop in Relic Jack.
Ostatni odcinek jak nagrałem, to nie grałem w Far Cry 6 w ogóle.
Get to it first and grab it before the army gets there.
A wiecie skąd ten odcinek się pojawił ostatni z Far Cry'a?
Gracias.
Przez przypadek, bo myślałem, że wam go opublikowałem. Dobrze, że go nie usunąłem, bo by przepadł na wieki. No, dobra. Co tu mamy za misję? Możemy iść. Obserwuj. Możemy tu iść na tę misję. Może dzisiaj jakiś podsumowanie bym sobie zrobił. Miałem live'a robić w sobotę z tej gry, ale okazuje się, że nie prędko zrobię z niej live'a, o ile zrobię jeszcze.
Gonna grab a ride.
Niestety smutne wieści mam. Znaczy ogólnie smutne, bo już mamy grudzień. Został nam styczeń, luty i do marca mówiłem, że zostaje na razie. A co dalej, to pożyjemy, zobaczymy. Pieprzone, zbagowane rzeczy. No, zbagował się, zobaczcie, no nie podjechał mi w ogóle. No i no, do marca na razie zostaje, zobaczymy, co będzie dalej. Czemu ja mam radio włączone? Mam niski poziom naładowania urządzenia, jak zwykle na odcinku. A był ładowany niedługo ten pad. No, on był niedawno ładowany, kurna. Rzeczywiście te pady, one mają słabą baterię w ogóle. Czy grasz w gry, czy nie grasz w gry, to one mają słabą baterię, ja nie wiem. Ciekawostką wam powiem, że pady typu C można ładować USB, wejściem B. No, ciekawostka taka. Wczoraj przez przypadek myślałem, że mi się gniazdo rozwaliło, a ja ładowałem USB-B. <laughs> Kurde, no, chciałem przed świętami ukończyć tą grę, ale chyba mi się nie uda. Znaczy fabułę muszę pocisnąć, żeby ukończyć, a resztę to tam wiecie. Był już miesiąc po premierze większy, a ja nadal gram w Far Cry'a. To jest szok, nie? Serio, że fabułę gram, o to chodzi. Bo fabuła... Wow! Myślałem, że raz dwa ją załatwię. Tu nie było misji czasem z tym zrzutem zaopatrzenia, pamiętacie? To jest chyba ta miejscówka, kurno, czekaj. No, tu był zrzut zaopatrzenia misja. No, my ją jeszcze, ja robiłem ją jeszcze chyba na live albo na odcinku, kurna. Na pewno ją robiłem.
Zobaczymy, postaram się ukończyć. I mówię do marca na razie zostaje dalej, nie wiem co. Bo przez komentarze głupie tam opublikowane były na mój temat, to odechciało mi się, wiecie. Już to definitywnie raczej. Dobra.
You're here! Okay, I can breathe again. I thought Radio Libertad would fix everything, but everything's fucked. Talia's doing some crazy shit.
<laughs> Zjebało.
I haven't slept in days. Nothing's been right since Paolo left. My dealer swears he saw Paolo at the airport, and he was with that fucker Bembe. Danny, you can't let Paolo leave. He's the only thing that could put Talia back from the cliff, Carnal. I even tried to get Paolo, got as far as the airport gate, and then boom, soldiers everywhere. I squirted a little and I ran. You know I'm no good with soldiers, Danny. You got to get Paolo back. You got to make everything okay again.
Dobra.
You might want to do this on the down low, Danny. There's a lot of soldiers down there.
Niestety to jest minus.
Special Forces.
O, jest, zaznaczyło mi o dziwo jednego. Niestety to jest minus na tej konsoli, że jest błąd taki, że nie można namierzać przeciwników z dużej odległości. O, coś wybuchło. Miałem wibrację w padzie. O! Ej, no znowu coś było. Coś tu, kurde, ktoś strzelał z granatnika? Ha? Chyba z granatnika gdzieś ktoś wali, bo kurde, coś mam wibrację za chwilę. Ja jestem ciekaw, czy tam rzeczywiście z żołnierzem gadał. Szkoda.
This place is crawling with soldados. Paolo, what did you get yourself into?
A widzicie, tu już jest gościu, pojawił się nagle. Dobra. Nie wiem, czy to sądzę jest po cichu, ale powiedział, że po cichu działać lepiej. Kurde, ja to dam radę po cichu. Muzyczka jest. Podejrzewam, a czemu ja krokodyle w ogóle nie? Ja zauważyłem, że chyba w poprzednim odcinku też nie wiem, czemu nie miałem krokodyla. Ja nie wiem, o co tu chodzi. To się chyba po cichu nie da zrobić. Kamery są. A jak kamery są, to i alarmy też są.
Should disable the alarm.
Krokodyl robił aferę. A, tu się po cichu chyba nie da.
Bynajmniej tak mi się wydaje.
Where are you, Paolo? Guapo, move.
Idź tam. Ty, alarm widzę. Spróbuję podejść do niej.
Put that thing back in the swamp where it belongs.
Czy tam do niego, albo chyba nie, nie uda mi się. Albo się uda. I to jest gość od alarmów jeszcze. Ten bardziej kobieta, teraz to kobieta. Dam radę to włączyć? Ile jestem ciekaw, ile to jest alarmów w ogóle na tym lotnisku.
Back they come mierdas.
Na pewno to nie jeden. Błąd? Nie wierzę. A nie, dobra, myślałem, że jest błąd. Ile jest w środku, jak stawiacie? Alarm jeden będzie w środku jak nic.
Need to find Paolo.
Musimy go znaleźć, okej. Jest jeden. Zdjąć go? Kurde, ryzykuję, nie? Wow, blisko, Boże, mnie by dojrzał. On ma tłumik. O dziwo ma ta broń tłumik, czy ja ją musiałem używać. A, dobra. Kurde, na razie po cichu dziwo idzie, ale zaś się coś spieprzy. Znam życie. Czyszczę se teren w środku. Na zewnątrz mnie nie interesuje zbytnio. Dobra. Na razie idzie dobrze. Tęsknię za tą grą trochę, no ale...
This looks bad. Paolo, where are you?
Za tym Far Cry'em, ale szczerze, no nie urzekła mnie ta fabuła na razie jakoś zbytnio. Nie wiem, jak tą fabułę nazwać, bo tutaj wszystko trzy rejony, wszystko rozjebane za przeproszeniem. Szlak. Niedobrze. Ja nie wiem, chciałbym ich zdjąć, ale ryzykowne trochę to działanie. Tu jakiś gościu będzie?
I have to say, Sergeant Alvarez.
I znaleźliśmy go.
He's ayúdame.
Ah, Rojas. I'd like to think you're here to see your dear friend Bembe. But we both know you're after Paolo.
Where is he?
He's supposed to be on a first-class flight to Miami right now.
But you sold him out.
No, no, no. This was one of life's rare surprises.
To jest ten, co my mu pomogli.
Soldados were waiting for me, Rojas. So I struck a deal.
So that's when you sold him out.
I traded for my freedom and kickbacks. But I'm not heartless. I will tell you where they took him. Paolo's in a resort in Barrial.
If they've done anything to him, I'm coming for you.
Promises, promises. If I were you, I'd hurry, Rojas. Paolo's not in the safest of hands.
Bo on, mieliśmy mu pomóc, żeby dług tego, nie? Sprzedać. A teraz to debil sprzedał. Spróbuję gnoja zajebać. Nie idzie. Ryj się. Dobra, musimy się dostać gdzieś. Nie będę tu nawet rozpiździe robił, wyjdę jakimś tym wyjściem. Po co robić, jak to alarmy jeszcze są? No już chyba będzie zaraz rozpiździ. Szkoda, jakbym nie chciał. Kusi, nie? Kusi mnie już. Uuu, samoloty. No serio, to jest na innym rejonie? Uuu, to... A tu nie ma innych misji już? Widzicie, jak to jest rozjebane, za przeproszeniem. To też jest chyba misja fabularna, mi się wydaje. Nie, irańska opowieść. Ej, to serio wam powiem? Mamy 11 minut. Serio wam powiedzieć, to iść tam, kurde, robić tę misję teraz celowo? Bo tu mam jeszcze jedną misję, to jest chyba też... No, misja... Czekaj, ja zobaczę ją, czy ona to jest jakaś ile coś tam, operacji. Nie, to nie jest... Cele wojskowe. Wszystko, operacje to chyba fabularne. Chociaż kurna wam... No, operacje to jest fabularne. Iść tam? Kawał jest, powiem wam. Dobra, wiecie co, zrobimy inaczej, nie pójdę tam w dzisiejszym odcinku. Pójdziemy sobie na to może, wierzę. Zrobimy sobie jakąś strażnicę tej. Ja mam tych strażnic pełno na razie, jeszcze nie zdobytych. Znaczy raz, dwie, trzy, cztery, pięć. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem na razie. Nie wiem, ile ich tu jest jeszcze będzie, czy jakieś są w ogóle. Ale ja bym sobie chyba zdobył tą mimo woli. A mamy odcinek całą resztę na to. No bo miałem iść na fabułę, ale to jest chore, że to trzeba latać miejscówkami.
Czyli to jest ostatnia misja na to wychodzi. Z tego rejonu podejrzewam. Kolejny dzień nie zdobyłem tego.
Hey, Bicho!
You got Paolo! You're a real Yaran hero!
Shut up for a second. He's been captured. They took him to a fucking resort.
A resort? What does that mean? Is Paolo okay? Is it a nice resort?
Bicho! I'll call you when I have him, okay?
Get over here!
Dobra, dam radę pogadać chyba tak.
Danny, there's a supply drop coming in. Get to it first. We could use those supplies.
Thanks.
Okej. Moi mili, mam dla was dobre wieści jednej, chociaż z tego wszystkiego, że raz, że na misję się udało wejść, dwa, że te komentarze złośliwe na mój temat. <clears throat> Na Facebooku ja tam publiczny post dałem na live'a, udostępniłem i tak hejt polecił. No i na farminga. I mam dobre wieści dla was takie, że słuchawki definitywnie kupuję. I definitywnie biorę urlop po świętach, czyli tydzień będę miał urlopu po świętach, czyli do Sylwestra będę z wami siedział w domu. Co to znaczy większa ilość na kanale odcinków. <laughs> Prawdopodobnie. Prawdopodobnie, bo nie wiadomo nigdy co się odwali. Ja idę z buta, ja wolę z buta chodzić w tej grze, kurczę. I słuchawki kupuję, no. Kupuję jednak, muszę kupić te bezprzewodowe, nie lubię, ale muszę się nauczyć. Tylko mam dylemat jakie, serio, bo kurna... Ludzie co róż inne piszą na internecie znaleźć top 10 na PS5 słuchawek, każdy ma co innego. A ja znam tą miejscówkę. Robiłem zrzut zaopatrzenia tu. Tu. Już wam pokażę, gdzie jest ten zrzut zaopatrzenia. Gdzie mi wylądował. Ej, kurna, tu jest inne dojście? Nie, to jest... Ej, kurna, to nie jest tam... Co jest? To ja miałem buga? Nie, tej... Ja pidole tej... Ja miałem buga w grze chyba, bo kurna nie ma innej takiej miejscówki. Nie, nie ma, jest tylko ta. Tu jeszcze nie byłem. Bo mi się tu zrespił most, tu. Bo ja tu robiłem ten punkt zaopatrzenia i tu mi się most zrespił. To jest raczej ta miejscówka, mi się wydaje, ale nie jestem pewien. O, 10. ranga. Ło, to już wysokie.
Andate.
Zostań tu, bo zapomniałem o tobie.
Bulletproof alarm.
Bo ktoś jest w środku, kurde, z naszych. Przeciwlotnicze mają.
Medic.
Medyk ma klucz. Kurde, to jest ciężko ich namierzyć, widzę w ogóle. Dobra, ale jak już tu widzę alarm jeden, to zaraz zdejmę.
I call back up now.
Dwa, trzy alarmy są.
Może być grubo dzisiaj, wam powiem. Ja tą kamerę w razie W też zdejmę. A nie, ona nie działa. Może być ciekawie, wam tyle powiem.
Okay. Careful, Danny.
Wiecie co było najlepsze? Dostać się na ten dach cholerny. Wiecie czemu? Nie, ja też nie wiem czemu, ale chcę się tam dostać. <laughs> Może być wejście od góry do budynku łatwiejsze, bo tu kurde widzę strzeżone to mocno.
Sniper.
Duży hejt się na mnie posypał, jak ja rozmawiam, jak ja gram, jak ja to wszystko, uwierzcie mi, na mnie wszystko siadło.
Engineer spotted.
Wszyscy na mnie siedli, tej dosłownie wszyscy tam. Prawie, no prawie wszyscy, nie? Jeden pisał, że nudnie nagrywam, coś takiego. Kurde, jechać tam po tej trolce? Dwóch gości jest. Dojrzy mnie. Snajper pieprzony. Na dole jakiś dzban chyba jest jeszcze tutaj. Ja bym zjechał tam z chęcią, ale... Ty, jest zejście na dół, już mam potwierdzenie. Dobra, jadę, pierniczę, ryzyk, fizyk. Jest zejście, widzę, dobra. Oho, ktoś pode mną nie słyszał chyba. Zatrutkę wezmę w razie W. Ten się patrzy w moją stronę, że mnie widzi?
Hello.
Szlak!
Wonder what this unlocks.
Namierzył mnie, no ale kit. Ty, to jest to sam budynek, co we więzieniu był. Widzicie? To jest ten sam budynek, co był we więzieniu tej. Identyczny budynek to jest. Tu w tej grze te obiekty się jeden za drugim powtarzają, nie? O, się po cichu nie uda zdobyć. Bo nawet już mnie namierzyli.
Can't hide forever.
Bo już mnie namierzyli, wiecie o tym. Ale kit z tym spróbuję. Aha. No, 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 cholera. Nie za ciekawie to wygląda.
Uwierzcie mi, nie za ciekawie to wygląda. Skąd ty wiesz, że ja tam jestem, ty? Zbagowane dziadostwo. Kurna, dobra. Raz odcinek może być rozpierdzielony. Posterunek 1 Paradise. Kurde, czy oni to słyszeli w ogóle? Oczywiście, że słyszeli. Dzień dobry, sukinkoty. Snajper nawet przyszedł. Serio, jeden wyjście macie na budynek? O, leci ten, zatrutka. Trutka leci. Nie ma jedno wyjście, dobra. Widziałem trutkę tam. Leży. Dobra, śmigłowca. Zróbmy rozpiździej chociaż raz. Bo nie lubię tak robić, bo ja wolę po cichu. Widzicie, no to jest identyczny budynek jak kurde na więzieniu. To jest chore w tej grze. Serio, tu się nie popisali, tu kurna i wszystkie budynki są prawie identycznie. Pomoc nadeszła, kierowniczko.
Over there!
No, będzie ciężko, będzie grubo tutaj, czuję. Mina. Dezaktywacja. Kurde, ale mnie ogłuszyło. Do tej mojej strzelałem, co mu uwolniłem. Leży? Jest tu dość sporo, wam powiem. Nie wiem, czy na dachu nie są. Tak podejrzewam, że są na dachu. Musiałbym wejść na ten dach z powrotem. No, pomaga mi, dzięki. Dobiję ją zaraz tam, pierniczyć. Nie wiem, tylko wiem, że kobieto, ty zginiesz raczej, ale sprawdzę, co jest na dachu. Serio wylądował? Wylądował tej abu.
Heads up. I'm seeing helicopters heading your way, Danny. Watch out, guerrilla. Reinforcements are on their way.
Kolejny śmigłowiec? Ten zestrzelił, bo to jest... A nie, bo ona to jest wroga. Kurde, muszę inną broń wziąć. Kurna, jakąś nową bym sobie wziął, kurna. To może bym wziął, ona jest lepsza w ogóle od tej. Coś, kurna, w ogóle one są coś lepsze? Ta, ja mam prędkość, obrażenia mam gorsze. Kurde, ale bym potrzebował broni, co ma prędkość, bo to jest dobra, dawaj ją. Gdzie jest ten śmigłowiec? Zestrzelić dziadostwo. Nie widzi mnie. Wiem, że tu na dole są. Les. Ale pilnowany ładny posterunek, przyznaję, to lubię takie coś. Kurde, że amunicji nie ma, dobra. I już mam po amunicji do tej broni, to jest to, kurna, tej kurde, naprawdę. <laughs> To jest inna jakaś, kurde, co to za broń wziąć? Tu może z tych bym wziął coś. Dawaj. Chyba, ale nie wiem, jaka ona ma naboje, kurna, bo nie ma żadnych. Bo nie używałem. Pojedyncze strzały, dawaj on. I z tłumikiem jeszcze. Co tu się zbagowało? Coś? <gasps> O, spadłem. Dobra, idę szybko, bo on się chyba zbagował tu na górze. Granat? Aha, o! Leżysz. Ten dymny puszczę. Myślałem, że te wybuchające, ale to jednak. Idę, bo to się śmigłowiec odbagował. Kurna, nie zdążyłem. Nie, z tego chyba go nie zdejmę zbytnio. A to jest chore, nie? Bo niektórych broni idzie to zdjąć łatwo. Ten helikopter, a z niektórych to w ogóle nie idzie zdjąć. No właśnie, to jest chore trochę. Bo z niektórych broni to zaraz przestrzelisz kabinę pilota, z takich to nie idzie.
No niestety w tym Far Cry przyznaję, że coś nie pykło. Nie ma tej frajdy, co było w piątce na przykład. Mimo że tu jest lepszy arsenał, to przyznaję, dalej, uspokój się. Jeszcze? Powinien już leżeć. Wow! Krokodylek, wykończyłeś resztę? Krokodylek wykończył resztę chyba. Walka na strażnicy skończona, kurde. Zakładnik uratowany, tu był cel dodatkowy. Dobra.
Guerrillero, come here!
You have something for me?
Dobra, co to jest?
Guerrilla, the army's patrolling across the land they stole from my family. We want to hit them with an ambush, and we could sure use your help.
Gracias, gracias.
Za rok wyjdzie pewnie kolejna część Far Cry'a. Ale no wiadomo, taka poboczna bardziej. To jakaś misja jest. Dobra, to w następnym odcinku nie wiem, co będziemy robić szczerze, bo myślałem, że dwa odcinki dzisiaj nagram, ale w tym wypadku serio, bo nie wiem, co tu można robić. Chyba że pójdę na tą fabularną misję. Dobra, do zobaczenia i cześć. Widzimy się w kolejnym odcinku z tej gry. Pa, moi mili. O! No, to jest zajebiste. Do zobaczenia i cześć.